Siema wszystkim, witam was Tomek, czyli poniedziałek z kanału The Team YouTube, który jest fajny. Oczywiście kanał, nie ja. I tak, ponieważ gdyż jestem poniedziałkiem, to mój filmik będzie pierwszy na tym kanale. I z mojej strony będzie się pojawiać seria Super Mario Bros. N64, która była grą na Nintendo, czyli kasetową konsolą do gier na telewizor. No i tak, w tej serii będziemy zbierać... Co znowu? Znowu jakaś mucha. Good afternoon. Pogadał sobie. I w tej serii będziemy w każdym odcinku postaramy się zdobyć co najmniej dwie gwiazdki, które są w tej grze bardzo ważne. I zaczynamy. Tutaj możemy robić salto oczywiście, bo Mario tutaj jest hardcorem. Może większość pamięta tą grę, to była bardzo fajna gra, tak się rodzinnie grała. Co chcesz, grzybie? Powiedz mi coś, powiedz mi. I am glad for this. Co mnie to obchodzi, że czekałeś? No i tak, musimy iść teraz do pokoju z pierwszą gwiazdką na niebie. Na niebie gwiazdy świecą. Oh no! You need star power to open the door. Aha, czyli musimy szukać drzwi bez takiej gwiazdki. O. 3. A tu? O, tutaj chyba będziemy mogli, bo tutaj nie ma żadnej cyferki. A tak, wiedziałem. I tutaj jest runda z bombami. Od razu mówię, ja tą grę już coś pamiętam, bo ja w nią sobie zagrałem, zanim zacząłem to nagrywać. A nie dużo z tego kapuję. I tutaj są bomby. Chodź tu, uderzycie. Ona rozmawia. Uważaj! La, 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 la. A jaki był temat? Aha. Jakaś wielka bomba na szczycie. SMS mi przyszedł. Mam nadzieję, że nie będzie było słychać. Idą. To Mario jest fajne, ponieważ możemy bić oczywiście z pięści, z nogi, z wyskoku, ślizgi robić. Nie. Jak to się... Nie klodzajna. Spadaj grzyby. I oczywiście, gdy się urazimy, czy coś takiego, pieniążki dodają nam życia. A to jest pies. Duży. Kulisty bomben. Tą rundę oczywiście pamiętam, żeby nie było. Jezu, ja nie chcę tego czytać. No, Minecraft jest bardziej logiczny.
Ale co do tej gry nie ma zastrzeżeń. Jak na rok 94 grafika ładna i w ogóle duża plansza jest, więc przyjebał mi. Więc kurwa, sorry za to. Więc musimy iść tu do góry i pozbierać pieniążki. I duża jest plansza i mi się to podoba w tej grze, ponieważ jest bardzo fajna, dlatego i... Aha, tu gdzieś będą takie kule leciały. One nie będą fajne. Chyba tutaj już. <clears throat> Sorki za chrypę lub coś. Ale no niestety wypadł stąd bombo. Niestety. Kurde. Mam takie zmartwienie, że mnie gardło boli, za dużo mówię. Mnie czoło swędzi. Tutaj gdzieś w prawym dolnym rogu miała być oczywiście kamerka taka, wiecie, jak u panny M-Joyki, którą serdecznie pozdrawiam. <laughs> Od której miałem to odgapić, ale no kamerka nie chce mi współpracować z grami, więc raczej na razie nie będzie tego. Chyba że zepsuję znowu kamerę. To znaczy zepsuję pod dobrym względem, żeby działała. No, ale mamy mało życia. Patrzcie się, on dysza. On robi Jakbym teraz spadł na dół, nie byłoby miło, albo jak tu mnie ta kula przyczepa. Tak jak mówiłem, to nas ulecza Mario materialista. Jeśli nie mogę wysłowić się. Nie! Ja chcę do góry! Ja chcę do góry! Ja chcę do góry! Ja nie chcę kule, bo kule są kuliste! A tutaj ludzi może nie pobudzę. Oj, bomba! Patrzę. Tu się mi wyświetliło, że ktoś jest dostępny. O ile dobrze widziałem, to Oliwia. Oliwia, więc... Kurde, cały czas mi się wyświetla. Za dużo mam osób na Skype'ie, zdecydowanie. Niepotrzebnych. Czy potrzebnych, ale niepotrzebnych. Aha, i tutaj będziemy walczyć z pewnym kluskorzem. Kluskorzem. Jak ja wieśniacko to powiedziałem, jak, nie wiem, jak jakiś Bob Marley. Oho, na to wyzwanie. Gruby admirale nadciągam. I bawimy się w gonianego, ja cię biję. Łodzia. O kurwa. On jest silny. Bardzo silny. Niczym Chuck Testa.
Ej, gdzie ja wpadłem? Ja chcę tu saltem wyjść. Jezus, spamuje mi tu SMS-ami to dzieci jakieś. A raczej starsze ode mnie dzieci. Aha, już wiem, co tutaj trzeba zrobić. Trzeba go tak obgonić naokoło. Na tym, co się bije, go złapać za dupę i nim rzucić o ziemię. O matę. I chyba 3 razy, o ile dobrze pamiętam. A co będzie, jak go tu wyrzucę? On tu wskoczy. Wow! Skoczny grubas. Co? Walcz z honorem, walcz na ringu. Aha, dobra, tam cię nie mogę wyrzucać. A jak ty mnie wyrzucisz, to ja też chcę powiedzieć, że walcz z honorem, nie wyrzucaj z ringu. Błądziak, Edge. Panie Batista. Haha, przeleciałem cię, to znaczy przeskoczyłem. No i teraz walcz z honorem, wypchnąłeś mnie, grubasie. Kurde. Zapytaj beczkę, czyli tego grubasa. I żółta bety, jajaj. Nie byłoby ze mnie piosenkarza, bo grubas się kręci i się powtarza. I and ever after, i perła again, przestań grubas się kręcić. I admirale Kupo. Patrzcie, to będzie profesjonalka. Punk! <laughs> Głupi grubas. Przypomniał mi się American Pie. Tam też były grubasy. Takie głupie. Znaczy, <laughs> śmieszne. A walcz to American Pie. Grubas pęknął. Tętka mu poszła chyba. Oj, ale przyjebałem ręką. I te gwiazdki spróbujemy w tym odcinku zebrać dwoje lub troje, albo trojąga, albo trzyjąga. I tak, moje odcinki będą trwały między 15, tak minimum 15 minut, a maksymalnie będą trwały 30 minut. Ponieważ gdy nie chce mi się tego renderować, bo to dużo zajmuje i oczywiście nie chce mi się tego długo wrzucać, bo jeszcze mi ktoś przerwie znowu. Mam tu takich osobników w domu, więc jedziemy dalej. Tak, dobra, mam gwiazdkę, mam. Zjadłem. I idziemy do... Z jedną gwiazdką drzwi.
Piętro niżej ktoś tutaj. Ej, ja nie chcę tutaj. Ktoś paraduje piętro niżej. I no słuchajcie. Tup, tup. A, myślałem, że Mario jakieś, nie wiem, piwo wyciąga, alkoholik jeden. Żul pierdzielony. Tutaj trzeba trafić w dobry obraz. Znaczy w ten, witra, nie, nie wiem. W ołtarz? Nie. O. I jest wyścig. Marian, jedziesz.
Maniuś, jedziesz, Maniuś, jedziesz. Jedziesz, Maniuś, nie zatrzymuj się. Gdzie? No jedziesz, jedziesz, no gdzie ty to jedziesz? Jedziesz na dół, Maniuś.
O, sorki, że jestem taki sztywny, ale no dawno nie nagrywałem nic, więc jestem sztywny jak murzyńska pała. <laughs> Murzyńska. Mówi to ten, co ostatnio pisał rozprawkę o tolerancji. A sam gadam o biednych murzynach, czarnoskórych obywatelach. Kurde. Jezu, jeszcze mi tutaj pisze dawny Chudas.pl, Chuda998, który teraz jest chyba... Który ma chyba teraz konto PES Gameplay, czy coś takiego PL. I jest w naszym zespole jako wtorek. Czyli zaraz dzień po mnie. Subskrybujcie go, bo on śmierdzi, tak jak ja. Haha, śmierdzi. Pa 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 pararara ta ta. Mario ma kanciatą głowę. Ma kanciaty łeb. Hilda w. Oj. Przestanie mi tu spamować gubi. Czy mam się dostać i rozbić jakiś kamienny blok płaski? Nie! Ja tam nie chcę. Oho, stękacz tam bije dupskiem o ziemię. No, Mario, dawaj. Nowe klocki hamulcowe masz, musisz wyhamować. Jezus, ale dawno w to nie grałem. Jezus Maria. Dostał panie, dostał panie. Oho, tu nic nie ma. Tu jest tylko pułapka, żeby tam wpaść. Oni to specjalnie. Uwielbiam funkcję tego skoku.
Nie! O nie, o tam jest coś. To trzeba pewnie uderzyć. Uderzyć. Wskoczyć. Aha. Aha, takie buty z cholewami. Mielonymi.
Mielone.
<clears throat> O kurde. Nie się nie nadwyrężam, bo jeszcze mam tyle. Nie będę już śpiewał, bo mam tyle do poprawy rzeczy, żeby zaliczyć rok, że po prostu już się ugadam do końca roku. I będziemy grać w Mario na kasety. Ciekawe, co by powiedzieli nauczyciele na występ na YouTubie w zamian za odpuszczenie zagrożenia. Pewnie by powiedzieli.
Ale przekupny chłopak, on jest taki niedobry.
A mi się pierdoli po łbie. Jezu, ale jestem sztywny, jak ta wspomniana wcześniej murzyńska pała. Ej! Ja się z tobą nie bawię, bo ty gnieciesz. Rozwalę cię jak studnię. O. Widzicie? Widzicie. Rozwaliłem go jak tamtą studnię. Studnię. Ciebie też. Dawaj kasę.
Bo ja tu biedny na chleb, kurde, zbieram, a ty co? Ty marnujesz pieniądze.
Ej, tam już byłem prawie. Aha, z tobą mam walczyć i 3 razy cię trzasnąć dupskiem. Nie, no, nie lubię tego czytać nigdy. Hej, chuju jebany. Ja cię nie lubię. Focham się na ciebie. Nie! O, <laughs> no dobra. Nie zasłaniaj mi kamery. Śledziu. Poradzę sobie z tobą. Nie jesteś aż taki silny, jak myślisz. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Już się bałem. Nie! <laughs> Oj, bym spadł. Walaj się tu, grzybie. Leżaj, łazanku. Leżaj, łazanku. Ha! Złamałem mu kręgosłup, złamałem mu kręgosłup. No, ukrył się again, I'm just a stepping stone. No tak jesteś jak kamień, baryło, cobblestone. Która to już trzecia gwiazdka w tym odcinku, więc teraz no będziemy kończyć odcinek za chwilę. Ja się tak tutaj zaciągłem. A tu kurde już będzie trzeba za chwilę kończyć i miałem jakiegoś laga. Bo FPS-y spadły. Tak, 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 popieprz sobie, popieprz. O grzyb. Bijemy go.
Oj, on coś mówi. Liczę ci gwiazdki, tak. No i tak, teraz się będę z wami żegnał po tym sztywnym odcinku, nudnym zapewne. Może następne będą lepsze. Lepsze, lepsze, lepsze. Lepsze, lepsze, lepsze. Nie wiem, po co ja wyszłem. Aha, wiem, miałem wam pokazać. Nie zdziwcie się, ja nie będę grał na tym świecie jakby. Kurde, bez nagrywania. Ponieważ chcę wam pokazać, że gdy wyłączymy grę i ponownie ją włączymy przez ten nasz zajebisty emulator, zespawnujemy się dosłownie w tym miejscu, tak. Chyba. Coś takiego. I oczywiście będziemy musieli iść do zamku i zbierać kolejne gwiazdki. Tak więc no cóż, ja się z wami żegnam, ale najpierw przeczytam tabliczkę, która pisze. Princess Toadstool's Castle is ahead. Aha, przed tobą, dobra, dobra. Dobra, Marian, patrzcie w kamerę. Tak więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie nasz nowy kanał, łapkujcie nasze filmiki, oczywiście prywatne, jakże i na kanale tym. No i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z serii mojego Mario oraz z serii wszystkich uczestników tego kanału. Tak więc trzymajcie się i cześć! Wam! <laughs> Motyl.